Ta pasja narastała dosyć stopniowo. Zaczęło się od wyjazdu na rajd w góry. Pamiętam, miałem 13 lat i nauczyciel zabrał nas do schroniska na tydzień. Do schroniska, w którym nie było prądu, gdzie była mgła, śnieg i to, myślę, wywarło największe wrażenie. Pozostało gdzieś we mnie i jeździłem na kolejne rajdy i być może na początku tych możliwości było niewiele, ale wraz z wyborem uczelni pojawiły się możliwości wyjazdu w góry. No i ta pasja dzięki temu miała szansę rozkwitnąć. Jazda na nartach niewątpliwie przynosi wiele radości, niemniej jednak będąc już dość długo w górach, co roku po kilka tygodni, czułem, że jednak to jest wciąż mało, że pragniemy czegoś więcej. Myślę, że każdy, kto przechodzi podobną drogę jeżdżąc po stokach, zaczyna uprawiać turystykę górską, wychodząc poza trasy, a jednocześnie mając kontakt ze studentami, będąc odpowiedzialnym za ich zdrowie przede wszystkim i za przebieg zajęć, naturalnie dbamy o tą stronę bezpieczeństwa i to jest ta rzecz, którą ja szczególnie się zacząłem w ostatnich latach interesować i postarałem się podjąć takie działania, które mają szansę na zwiększenie kompetencji moich w tym zakresie. Bowiem prowadzimy na uczelni specjalność edukacja przygodowa, której zwieńczeniem są zajęcia w górach. Wyjeżdżamy ze studentami, śpimy w schronisku, wykonujemy różne zadania, także związane z elementami wspinaczki. Aby dobrze przygotować się do tych zajęć, miałem okazję brać udział w szkoleniu na Turbaczu, gdzie podczas prelekcji spotkałem osoby prowadzące projekt Bezpieczny Kazbek. Niesamowita inicjatywa, która zrobiła na mnie ogromne wrażenie, która opierała się przede wszystkim o współpracę osób związanych z ratownictwem medycznym, lekarzami, ale od niedawna grupa ta zaczęła rekrutację także osób, które nie są stricte związane ze środowiskiem medycznym. No i pomyślałem, że to jest dobry moment i że spróbuję swoich sił właśnie w takiej grupie. Bezpieczny Kazbek jest to projekt realizowany przez Fundację Medic Rescue Team, która to zajmuje się działaniem profilaktyczno-prewencyjnym u podnóża Jednego z najładniejszych szczytów Kaukazu, czyli Kazbekiem, na wysokości 3650 metrów. Grupa ratowników, medyków z Polski w 2016 roku zebrała się i założyła, można powiedzieć, ambulatorium, którym to obecni tam turyści mają szansę z jednej strony zasięgnąć informacji na temat obecnych warunków pogodowych czy też innych związanych z warunkami w górach, ale również doradzić się w zakresie chociażby ekwipunku do wyjścia w góry. Natomiast przede wszystkim jest to miejsce, w którym wiele osób, które rozpoczyna swoją przygodę z turystyką górską, napotyka na wszelakiego rodzaju problemy zdrowotne. Od dłuższego czasu obserwowałem aktywność tego projektu Bezpieczny Kazbek i przeczytałem wiadomość o kolejnym naborze i o warunkach, które należy spełnić, i podjąłem pierwszy podstawowy krok, a więc napisałem do grupy, po czym zaproszono mnie i część osób, które aplikowały w ten sposób, na sprawdziany terenowe. Były dokładnie dwa sprawdziany terenowe, które owiane były dużą tajemnicą, stąd też ja pozwolę sobie zbyt wielu szczegółów nie zdradzać w kontekście kolejnych rekrutacji. Niemniej jednak wymagające pod względem organizacyjnym, kondycyjnym, sprawnościowym, no i wymagające przede wszystkim pod względem takiej odporności psychicznej. Nie ukrywam, że to był chyba najtrudniejszy sprawdzian, na jaki sam się zapisałem. Dlaczego GOPR? Z jednej strony, będąc w górach, mając okazję pomagać studentom w procesie nauczania jazdy na nartach, w jakimś stopniu spełniałem swoje ambicje zawodowe. Z drugiej jednak czułem ciągle, że to jest trochę ciągle mało, że akcje, które dzieją się tylko i wyłącznie na stokach narciarskich, z czasem stają się już zbyt monotonne. Jako dziecko myślałem o GOPR-ze, natomiast z racji tego, że nie mieszkałem nigdy w górach, nie sądziłem, że takie możliwości się przede mną otworzą. Działalność grupy w obecnych czasach pozwoliła mi na podjęcie takiego kroku, a mając jeszcze na uwadze szansę na rozwój swoich kompetencji w zakresie bezpieczeństwa w górach z przełożeniem na edukację na uczelni, pomyślałem, że spróbuję, szczególnie jeszcze w sytuacji, gdy udało się przejść proces rekrutacji i stać się kandydatem na ratownika górskiego w bezpiecznym Kazbeku. Ta sytuacja spowodowała, że Podjąłem to wyzwanie. Teraz z perspektywy czasu myślę, że ten egzamin faktycznie w dużej mierze oddaje nasze zaangażowanie w środowisku górskim. Bowiem gdybym sam wcześniej nie miał też doświadczeń, szczególnie narciarskich i tych wynikających z mojej pasji, byłoby zdecydowanie trudniej. Niemniej jednak udało się. Zwykle do egzaminu podchodzi od kilkunastu do kilkudziesięciu osób. Zdało ostatecznie 5. Szczęśliwie w moim przypadku udało się bez poprawki. Kiedy przebywam w górach, czerpię z tego niebywałą przyjemność, energię, a w przypadku takiego podstawowego celu, czyli możliwości dodatkowo pomocy innym, służenia być może też doświadczeniem, wydaje mi się, że to jest ten najlepszy efekt, największy cel, który można uzyskać. Ja tak do tego podchodzę.